Cześć, witam wszystkich. Żółwik Przypalanka dla Was. Mówię, że muszę być jak taki pomysłowy Dobromir, żeby puk, puk, pau, coś stworzyć, żeby to się niosło. Ciężko po prostu. Nie wiem. Nie mam już pomysłów, wizji tego wszystkiego. Tylko i wyłącznie wy możecie mi pomóc, no, szerzyć to, żeby to się niosła ta zbiórka, bo tylko i wyłącznie w taki sposób można osiągnąć cel. Na razie kiepsko, tak i tak bardzo dobrze w stosunku do tego, co było, także wielkie dzięki, serducha dla Was w świat. Nie ma co narzekać. I tyle. Powiem jeszcze jedną rzecz, a mianowicie taką, co jest najgorsze w tej chorobie, bo akurat nie myję się codziennie, nie kąpię się codziennie w wersji takiej, bo nie dałbym chyba rady. Cała skóra, wszystko praktycznie. Dzisiaj się wykąpałem, dlatego postanowiłem o tym powiedzieć. Mnie swędzi, to po prostu mnie tak swędzi, że no całe ciało i to jest najgorsze w tym wszystkim. Jest to tak denerwujące, że można wpadać w furię. To może potrwa 2 godziny, minie i okej. I to jest złe, to jest takie irytujące, bo bóle głowy, wiadomo, do przejścia, ale praktycznie to kiepsko. Także żółwik, przypalanka, pomagajcie, a razem zwyciężymy.